Nie, bo jeszcze się dokupi najwyżej, jak tam zbraknie.
Tak, jak braknie, to się ogarnie.
Nie ma co widzowie kupować za nie wiadomo jakie pieniądze, bo te ceny się dynamicznie zmieniają i jak się pewnie domyślacie, no jakbyśmy kupili teraz, nie wiem, 20 na przykład sztuk, a później by nam to mogłoby zostać, bo 20 to chyba już troszeczkę sporo nasze gospodarstwo. A później cena by spadła, no to byśmy byli troszeczkę stratni. Oj, tutaj powiem ci, że tutaj po dwa chyba trzeba będzie.
Dobra, jednak po dwa. No.
To ogólnie ci im jakoś...
Ale to nic.
Już co będziesz robił nawrotki, czy jakoś cofnąć, czy...
Cześć, światło zgaszę, o. Nie, ja tutaj to... Wiesz co, bo ja się troszkę rozumiem.
Dobra. O kurde!
O, zobacz!
Tył do góry! Oj, oj! Ty, bo to rozwalimy, to jakiś nie wiem do czego to jest, żeby to zaraz płacić miliona nie trzeba było.
Nie, spokojnie, spokojnie. Że...
Wyżej, wyżej, wyżej.
Właśnie...
Nie da się?
Nie, dobra, na styk da się.
Za wysoko przyczepę chyba widzowie delikatnie wzięliśmy. Oj, dalej nie dojedzie. Kurde, do czatu. Ja to będę musiał chyba popchnąć, coś mi się zdaje.
Nie, spokojnie, ja to jak drugie będę nakładał, to to samo się popcha.
<coughs> Dobra.
Dobra.
<laughs>
Ale robota idzie. Dobrze, że Zetor daje radę bez obciążnika, bo
Powiem ci, że nie przemyśleliśmy tego troszeczkę, no bo to jednak tysiaczek, no nie?
byłby problem. <laughs> No nie przemyśleliśmy, kurde. A nie wiadomo, kurde, czy ten Zetor by dał, ale mogło być różnie, ale...
Mogło być różnie, mogło być różnie. Dużo do zabrania nie ma, widzowie, także też no tutaj się nie szykowaliśmy, żeby odcinek robić tylko i wyłącznie z tego.
Cyk. Tak.
No jest możliwość pojechania, sprawdzenia, czy to faktycznie jest...
Spokojnie.
O kurde, żebyś się nie wywalił zero tego Zetora, bo to trzeba będzie nowego ciągnika szukać. Już jeden utopiony, no.
<laughs> No <laughs> jeden już utopiony i ciekawe przez kogo utopiony.
No, ja nim nie wjechałem.
O, ciekawe kto był kierowcą. <laughs>
<laughs>
Zdaję ciekawe.
No.
Dobra.
Powiem ci, no elegancko to wygląda, dobra.
Widzisz?
Fajnie, że te zachowują się tak realistycznie nawet, no nie? Bo kiedyś w farmingu nie było tego, ja nie wiem od którego to jest.
No, tak się rozciągają. Nie było, no nie było. A te się rozciągają tak fajnie.
No.
To jest chyba od 9... A nie. Od 9... Nie, a nie 22?
Być może od 19 chyba i... Nie wiem.
A może i 9... Nie, może i 19 to było już. Albo nie, mi się wydaje, że 22 to... Chociaż kurde.
Widzowie, napiszcie nam, bo my się nie znamy, my się nie znamy.
A może i od 19. Dobra, już nieważne.
Dobra. Zresztą, co to za różnica? Ważne, widzowie, że jest. Ło kurde!
<laughs> O, jasny gwint.
<laughs> Co, jak to w prawdziwym życiu tak ludzie się bawili, to?
Kurde, trzeba uważać. No. A przepraszam, ale jak w prawdziwym życiu?
Znaczy no, mówię w gierce, żeby się bawili, <laughs> tak.
Chodziło ci, że w gierce? <laughs> No. No bo my tutaj wiadomo, to jest wszystko real life.
Oj, już przód porysowany, bo to... O, przyczepę zaczepione.
To nic, to nie ma co się tym przejmować, słuchaj. Dobra. Cyk.
Ciach.
Cyk. I ostatnie dwa big bagi. Będzie trzeba je rozhuśtać.
Dobra.
Widzowie, to są <laughs> emocje, nawet nie...
O!
Ale pa jak się trzyma! Wariacik.
Widzisz?
A jednak takie rzeczy to trzeba umieć, widzowie, tylko u nas, tylko u nas.
Słuchaj, to trzeba umieć, bo my tylko takie rzeczy potrafimy.
Tak, a jakby nam goście ładował, jakiś doświadczony ładowarką, to na pewno by się tak nie umiał bawić, tylko wszystko wiesz.
Wiecie tam. Nie. <laughs> No, byle szwac by tak nie umiał, słuchaj.
Tak.